No więc chyba musimy zapytać się ich, czy mogę wejść. Patrzcie, patrzcie ludzie, Lena jest w basenie w ubraniach! Jasmine i zgrają innych children. Witaj, szkoło! Zaproszenie dla ciebie, dla ciebie. No i Lena, oczywiście dla ciebie, proszę! Co to jest? No zaproszenie! Ale na co? Na zaproszenie, na domówkę! O, dziękuję ci bardzo. Halloweenowa domówka u Jasmine, trzydziestego pierwszego października. Obowiązkowo przebranie halloweenowe. Hmm, wydaje się być ciekawe. Bardzo bym chciała pójść. Co tu się dzieje? Czemu Jasmine wszystkim rozdaje zaproszenia? Dobra, pewnie mi zaraz też da. Jasmine, a gdzie moje zaproszenie? Naprawdę myślisz, że po tym, co zrobiłaś Lenie, mam cię zaprosić? Nigdy w życiu, chyba ci się z czymś pomyliło. Ej, ale jeśli chcesz wiedzieć, o co poszło, to lepiej się zapytaj swojej nowej psiapsiłeczki. Pa. O, Gabriel! Cześć! Proszę bardzo, to dla ciebie. Dziękuję. Jasne, że będę, kocham takie domówki. No, to bardzo dobrze, bardzo się cieszę, że przyjdziesz. W ogóle Lena wpadła na taki super pomysł, zobacz. Taki pomysł na matching dla, dla najlepszych przyjaciółek. Czarownice, przebierzemy się obie za czarownice? Oczywiście, jasne. Okej, to na jutro nam zamówię takie same stroje. Taki może być? Taka bluzka. Jasne, bardzo ładna. I takie coś, to ogólnie jest taki komplet, ale my zamówimy tylko z tego takie spodnie i takie podkolanówki. I jeszcze taki kapelusz. Może być? Pasuje ci ten cały outfit? Jasne, prześliczny jest, no tylko że nie wiadomo, czy przyjdzie na jutro. A tam, wiadomo. Przecież wiesz, jaka jestem bogata, jakich mam bogatych rodziców. Spokojnie, załatwię to na jutro. Moi rodzice przyjadą tam, zrobią aferę, żebyśmy dostały te stroje jeszcze na dzisiaj. Przyjdę do twojego domu, wręczę ci go i widzimy się jutro o osiemnastej. To bye! Ale gdzie ty idziesz? Mamy jeszcze lekcję. Nie, ja już nie mam. Mamy tylko W F, ale moja mama napisała mi zwolnienie, bo, bo nienawidzę sportu. <laughs> To pa! E, pa! Dobra, może ja też do mamy napiszę, żeby mi dała zwolnienie. Ostatnie poprawki. Czarna szminka. O Jezu, co to jest? Co, co ja mam na twarzy? Oh my gosh! Jazz, co się dzieje? Pryszcz mi wyskoczył na twarzy! Matko, sister, ty chyba wiesz, że istnieje coś takiego jak korektor. Przyda ci się, rada od młodszej sister. Okej, to tutaj, dobrze trafiłam. Lena, nareszcie jesteś! Hej! Hej, Jazz! O, ktoś znowu przyszedł. Hejka! Hej, Maja! Ej, Lena, miałam w ogóle fajny pomysł na matching. Tak, mega fajny. No wiem, no bo jak wszystkich tutaj teraz patrzę, no to one mają słabe te stroje. Nie no, moim zdaniem Maja się ładnie przebrała. Ej, w ogóle nie pokazywałam ci jednej części mojego domu. Chodź za mną. Schodzimy tutaj na dół. I patrz.
Mam kino domowe! O, znowu ktoś zadzwonił! Poczekaj tutaj, Lena. Hej, Jazz. Hi, e, ale ty nie byłaś zaproszona. Bye. Hej, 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 ze mną nie tak łatwo. Zgaduję, że twoi rodzice nie wiedzą, że zorganizowałaś domówkę. No a twoi rodzice kupili ten dom za ich zarabiane miliony dla ciebie i dla twojego rodzeństwa, więc można powiedzieć, że to jest ich dom. No więc chyba musimy zapytać się ich, czy mogę wejść. Ech, no dobra, właśnie. I tak tu jest tak mega dużo osób, że nawet na ciebie nie zwrócę uwagi. Lena? Y, y, tak? Gdzie jest Jasmine? Gdzieś poszła, ale nie wiem gdzie. A dobra, tam jest. Girls, tak? Napijecie się czegoś? Albo coś zjecie. Mam ogólnie dużo halloweenowych przekąsek. Może niekoniecznie takich halloweenowych, ale przekąski są. Mamy waffles i bubble tea. Częstujcie się, girls. Mmm, ale pyszne bubble tea. Kupione czy zrobiłaś? Kupiłam w tej waszej Biedronce, ale nie mów nikomu. Okej, ale zakupy w Biedronce to nie jest nic złego. Waffles są przepyszne. Ty też tak kochasz waffles? Tak, też bardzo lubię. Po polsku nazywa się to gofry. A, no sorry, nie wiedziałam niestety. Lena, nie masz psychy wskoczyć do basenu w ubraniach. Oczywiście, że mam. Whee! Patrzcie, patrzcie ludzie, Lena jest w basenie w ubraniach. <gasps> O nie, Gabriel się tam kręci. Skarbie, co tam się dzieje? <clears throat> Jasmine i zgrają innych children. Um, mamo, tato, ja to wam wszystko wyjaśnię, bo... Jazz, to nie tak, skarbie. Co to za domówka, jak tu nie ma żadnych dekoracji? Prawie żadnych. No wiecie, nie miałam żadnych decorations. To jak mogłaś organizować domówkę? Jezus Maria, ale siara. No dobra. Mamo, tato, już to zmieniam. Mój kochany, jak ja cię dawno nie widziałam.
Mili, to naprawdę ty? Co, co ty robisz? W co ty się zmieniłaś?
O, moja, ma- moja mama napisała.
No przecież nie wiesz. Ale, ale o co chodzi?
Cześć Lenko, mogłabyś odebrać zaraz Lilkę spod domu jej koleżanki, bo chodziła z niej po cukierki ze swoimi koleżankami z przedszkola.
Domyśl się. Moja żona, moja żona przeszła przemianę w jakieś stworzenie.
Jasne. To powiem Jasmine, że muszę iść.
W jakie
Jas, no bo ja muszę już iść.
Widziałem to na własnych oczach.
Co? Jak to znowu musisz iść?
W co on się niby przemieniła? W kucyka pony?
No bo ja muszę odebrać moją siostrę, bo chodziła po cukierkach z koleżankami.
Nie wiem. Nie wiem, czy to można tak dobrze nazwać.
A, bardzo szkoda. Masz super dom i jeszcze kiedyś będę chciała przyjść. Jasne, zapraszam. Możesz tu wchodzić codziennie, bo jesteś moją bestii, a nie każdemu daję taką okazję.
To bye! Lilka, ile cukierków zebrałaś? Bym musiała policzyć, ale dużo. Pewnie tak samo zebrałyśmy. No, no, ale szkoda, że Amelcia już musiała iść do domu. No, bardzo szkoda. Tak to byśmy jeszcze pogadały o cukierkach. Lilunio, chodź już do domu. Panula, muszę już iść. Chodź, weź mnie na barana, zobacz, ile cukierków zebrałam. Dużo masz tych cukierków, Lilka. No wiem, ja i Nula jesteśmy najlepsze w zbieraniu cukierków. Weźmiesz mnie na tego barana, czy nie? No biorę cię. I siup! W ogóle Nula ma TikToka. Serio? W wieku pięciu lat ma już TikToka? No i ona w ogóle znalazła taki filmik, gdzie byłyśmy my. Ale jak to my? No my! Tam byłyśmy po prostu my! Jak pod sklepem się przewróciłyśmy. Co?